Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnym odcineczku z Command and Conquer Red Alert. Tak, po stronie Sowietów oczywiście misja chyba, jeżeli się nie mylę, to już dziesiąta. Więc no, zobaczymy, jaka to jest misja, bo nie pamiętam, szczerze mówiąc, ale myślę, że chyba jakaś łatwa w miarę to była, albo nawet trudna. Zobaczymy. Więc no cóż, do dzieła i zobaczymy, co nam powie tutaj nasz kapitan albo w ogóle dowódca i tym podobne. A wy zostawcie łapeczkę w tym czasie, komentarz, no i subika. Dobra, więc jak zwykle o, jestem ciekaw. Naprawdę jestem ciekaw tej misji.
Advancement in the Soviet Army can be rapid. Continue to accumulate victories, and the future is yours. One of our convoys is moving through enemy territory. You have been assigned to defend the convoy as they move through the area. Be sure that they reach their destination intact. As a reward for your esteemed service, you have been given a great honor. Our latest advancement in air warfare, the MiG attack aircraft, is at your disposal. Essentially a bomber, use it to destroy heavy concentrations of Allied armor. With this and your standard complement of Yak aircraft, you should have no problem in keeping the convoy safe.
No to będzie ciekawie. Powiem wam tak szczerze, że przeprowadzenie konwoju możemy to spierniczyć. Ale czy nam się to spierdoli, czy też nie, to już zależy od tego, czy nam się uda.
Reinforcements have arrived.
Dobra, spróbujmy tutaj jakoś to ugrać.
Construction options.
Acknowledged.
Reinforcements have arrived.
Acknowledged.
Convoy approaching.
Reporting. Acknowledged. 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 Affirmative. Acknowledged. Acknowledged.
Reporting. Acknowledged.
Comrade. Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. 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 Acknowledged. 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 Affirmative. Affirmative.
Signal flare detected.
Affirmative.
Reinforcements have arrived.
Acknowledged. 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 Affirmative. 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 Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Affirmative.
Diver started.
Acknowledged.
Affirmative. Acknowledged. Affirmative.
Spy plane ready.
Affirmative.
Yes, sir.
Unit lost.
Affirmative.
Unit lost.
Affirmative. Yes, sir. Affirmative. Affirmative.
Reporting. Awaiting orders. Yes, sir. Reporting. At once. Of course. Of course. Very well. Affirmative. Very well. Affirmative. Very well. Affirmative. Very well. Affirmative.
Select target. Unit lost.
Yes, affirmative.
Unit lost. Unit lost.
Jakim cudem on kurwa sam jedzie? <laughs> Widzieliście to? Sam se przejechał ostatni na jednym H P. Brawo, po prostu brawo. Udało się mi misję zrobić takim fuksem. Ale powiem wam tak szczerze, pięć razy podchodziłem do tej misji. Bo co chwilę, kurde, się zablokowały czołgi czy coś. I po prostu niszczyli mnie. Ale udało się. Aż się zdziwiłem. Więc za to powinna być łapa w górę, komentarz i subik. I zobaczmy tutaj te właśnie wypociny tej gry. Mig i czołg. Buf, buf i po czołgu, tak? Jeszcze nie. Okej. Skuteczność sto procent. H z tego, że tam dowodzenie trzydzieści cztery wali mnie to. Więc to by było na tyle. Nie zapomnijcie o łapeczce w górę. Jeszcze zobaczymy, czy coś w kontynuuj jest. O, jakie będą misje następne. Czy będzie A B? Tak, A B, więc zobaczymy się już w następnym odcineczku. Trzymajcie się. Bye bye.